Zawodniczki GKS Stoczniowiec podejmowały na własnym lodowisku aktualnego lidera Polskiej Ligi Hokejowej Kobiet i wicemistrza Polski drużynę Unia Oświęcim. W drugim meczu w gdańskiej hali Olivia GKS Stoczniowiec po wyrównanym meczu przegrał z gośćmi 3:5.
Zabrakło skuteczności strzeleckiej. No to szwankuje od początku sezonu. Jest to mankament, nad którym pracujemy i dalej musimy pracować, bo mieliśmy dużo sytuacji strzeleckich, ale też hokej zaczyna się od obrony i tutaj popełniliśmy za dużo takich indywidualnych błędów w grze obronnej i to była ta główna przyczyna porażki. Nie mogę tutaj dziewczynom zarzucić, że brakowało woli walki, ambicji, wręcz przeciwnie, one zostawiły to serce na lodzie, ale przeciwnik po prostu, Unia Oświęcim, przypomnę, że to jest aktualny wicemistrz Polski i lider tabeli, był w tym dwumeczu lepszy. Dzisiaj ten mecz lepiej wyglądał, byliśmy po dwóch tercjach, był remis, myślałem, że uda nam się w tej trzeciej tercji strzelić tą decydującą bramkę, ale no niestety zabrakło tego cwaniactwa takiego pod bramką przeciwnika i błąd przy przedostatniej bramce zadecydował o tym, że już ta piąta, no to do pustej wycofaliśmy jeszcze na kilkanadziesiąt sekund przed końcem bramkarkę i przeciwnik to wykorzystał, no ale to już próbowaliśmy jeszcze doprowadzić do remisu. Tym razem się nie udało. Dziewczyny ambitnie trenują, pracują, więc myślę, że ten poziom naszej gry powinien iść do góry.
Mecz był bardzo ciężki dzisiaj, bo myśmy przyjechali tylko w 11 zawodniczek, a grać dzień po dniu dwa mecze to jest bardzo trudne, dlatego dziewczyny dzisiaj pokazały charakter, że potrafią się sprężyć na ostatnie, ostatnie momenty, no i przechyliły szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Myślę, że troszkę żeśmy za szybko zaczęli zdobywać bramki, bo już chyba w 10 sekundzie padła pierwsza bramka, za chwilę zrobiło się 2-0 i chyba dziewczyny zbyt szybko uwierzyły w to, że tak łatwo, będzie łatwo, lekko i przyjemnie. A tu się okazało, że Stoczniowiec jednak jest mocną drużyną. W tym sezonie doszły nowe zawodniczki, bo doszły zawodniczki z Jastrzębia, zawodniczki z Torunia, także jedna z Cracovii, także mają naprawdę mocny zespół, grały na 3 piątki, no tak mówię. Zrobiło się potem niebezpiecznie, bo 3-3 po dwóch tercjach, ale tak powiedziałem, no, ostatkiem sił na 3 minuty przed końcem zdobyliśmy czwartą bramkę i 7 sekund przed końcem meczu do pustej bramki zdobyliśmy bramkę decydującą o wyniku. Także spotkania na pewno były ciężkie. Spodziewaliśmy się tego, że tutaj nie będzie łatwo. W zeszłym sezonie Stoczniowiec nie był taką mocną drużyną, przyjeżdżaliśmy tutaj regularnie z nimi wysoko wygrywaliśmy, no ale w tym roku widać, że to jest drużyna z aspiracjami na medalowe miejsce. No cieszymy się oczywiście z tego zwycięstwa, z tych ważnych, cennych 6 punktów, bo naszym celem jest, no nie ukrywam, walka o złoty medal, którego nam brakuje jeszcze. Mamy 2 brązowe medale, 2 srebrne i po prostu tego złota nam jeszcze brakuje. Myślę, że w tym sezonie, albo w tym sezonie, albo chyba już nigdy, <laughs> bo to do 3 razy sztuka.
No mecz nie był łatwy. Ciężko nam się grało, wiadomo, że długa podróż, a jeszcze tym bardziej, że wczorajszy mecz jednak lepiej nam wyszedł niż dzisiejszy. Może to dlatego, że wczoraj grałyśmy wieczorem, a dzisiaj jednak grałyśmy zaraz rano. Wiadomo, że były nerwy, jak wynik zrobił się 3-3, ale do końca zachowałyśmy jakby nerwy na wodzy. No i pokazałyśmy w końcówce, że jednak stać nas i chcemy wygrać to spotkanie.
Na pewno zabrakło skuteczności w dniu dzisiejszym, natomiast był to zdecydowanie lepszy mecz niż wczoraj. Widać było zaangażowanie dziewczyn. Wszystkie dałyśmy naprawdę z siebie wszystko. Myślę, że na pewno siły zostały z wczoraj, ale skuteczność jest na pewno do poprawy. Na pewno będziemy musiały popracować przez te 2 tygodnie na najbliższe na tym, żeby skuteczność była dużo, dużo lepsza.
No mecz sam w sobie, no myślę, że mógł się podobać kibicom, był dosyć wyrównany, tam goniłyśmy jak mogłyśmy, no niestety, ale brak koncentracji na początku troszkę nas pogrążył, te szybkie trzy bramki, no ale potem walczyłyśmy do końca, no szkoda, szkoda tych punktów, ale fajnie, fajnie, że da się walczyć z taką drużyną jak Unia, która jest wicemistrzem, która jest świetną drużyną.
Zapraszamy wszystkich kibiców. Bardzo zależy nam na tym, żeby damski hokej pokazać z jak najlepszej strony, pokazać, że jesteśmy, istniejemy, walczymy o Mistrzostwo Polski. Jest też w drużynie kilka dziewczyn z kadry narodowej, dlatego zależy nam na tym, żeby jak najwięcej kibiców przychodziło, kibicowało nam, no i wspierali nas.